Że buziaki to tak, że z daleka to fakt, że dla ciebie to też, a od kogo już wiesz.
Jeśli kochasz, to nie żałuj. Jeśli kochasz, to pocałuj.
Dzień Świętego Walentego to dzień dobry dla każdego. W ten dzień wszyscy to wyznają, że chcą kochać i kochają.
Kocham ptaki i obłoki, kocham cały świat szeroki. Kocham gwiazdy te na niebie, a najbardziej kocham ciebie.